Aby otworzyć wspólne konto bankowe w Revolut, przewijaj, aż znajdziesz opcję Konto wspólne. Po wejściu aplikacja poprosi Cię o dodanie uczestników tego konta. Możesz dodać ich ze swoich kontaktów lub po nazwie, której używają w Revolut. Jeśli nie możesz ich znaleźć, spokojnie. Wyślij zaproszenie do znajomych w Revolut albo skorzystaj z opcji Bizum. Wyślij mały przelew i pojawią się w ulubionych kontaktach. Aby otworzyć konto, zaproszona osoba zostanie poproszona o ostatnie 4 cyfry Twojego numeru telefonu. To hasło, którego musi użyć, aby uzyskać dostęp. Jeśli dotarłeś aż do tego miejsca bez problemów, pozostaje tylko dodać pieniądze. Będziesz mógł, mogła zobaczyć, ile każdy wydał i na co. To bardzo przydatne dla par lub grup przyjaciół. Jeśli ten film Ci pomógł, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować. W Revolut wszyscy uczestnicy będą mieli uprawnienia do różnych działań, od zmiany motywu wyświetlanego na ekranie po wypłatę wyłącznie swojej części środków. Nigdy pieniędzy dodanych przez innych uczestników. Możesz zamówić dwie identyczne karty lub nawet do czterech, aby każdy członek miał własną kartę.